Pokój, dobro. Zapraszam Was serdecznie na misje parafialne do Kościoła Świętego Antoniego Padewskiego na Starołęce. 100 lat parafii Świętego Antoniego, no to jest coś, prawda? Teraz co prawda już nie będziemy mogli śpiewać 100 lat, 100 lat, ale jest to wielka okazja do świętowania. Chcemy Panu Bogu dziękować za to, że dał nam Kościół, czyli miejsce, w którym możemy Jego, Pana Boga, odkrywać, poznawać, doświadczać i jednocześnie widzieć, jak potężnie działa w relacjach między nami. To one są najczęściej tym miejscem, w którym możemy doświadczać tego, co piękne, ale też tego, co trudne, co bardzo bolesne. Rany, które nosimy, bardzo często są ranami relacji. Zatem nasze misje chcemy poświęcić właśnie na rozważenie tego, jaki jest Kościół, który dał nam Pan Bóg. To nie znaczy, że jest to to samo spojrzenie, które my mamy. Kościół, który widzimy. Potrzeba jest odkrywać zawsze czegoś więcej, nie tylko to, co pokazują, czy podpowiadają nam nasze oczy, czy nasze wrażenia, nasze odczucia, ale przede wszystkim dobrze jest odkrywać to, co daje Pan Bóg w swoim słowie. Ja wielokrotnie jestem bardzo zaskoczony tym, jak wygląda to, co Pan Bóg mi pokazuje, to, co mówi w swoim słowie i często wymaga to dużej odwagi i zapierania się siebie, to do czego zaprasza nas Jezus, zwłaszcza w Wielkim Poście, żeby swoje opinie, swój punkt widzenia zmieniać według tego, co pokazuje mi Pan Bóg, według tego, co mówi On. Więc pojawia się od razu pytanie, czy Jego, Pana Boga, autorytet jest na tyle wielki we mnie, że potrafię przynajmniej go posłuchać, przynajmniej wziąć pod uwagę to, co mówi. Czy nie jest tak, że moje własne przeświadczenia są dla mnie Bogiem? Nasze misje są zatytułowane Wierzę w Kościół, który Bóg nabył własną krwią. To jest fragment Dziejów Apostolskich i właśnie Dzieje Apostolskie będą podstawą naszych rozważań. W ciągu dni naszych misji, czyli od najbliższej już niedzieli do niedzieli kolejnej, będziemy rozważali pierwsze rozdziały Dziejów Apostolskich. Dlatego chcę Was poprosić, abyście w tych dniach, które pozostały jeszcze do rozpoczęcia misji, przeczytali sobie te kilka rozdziałów, powiedzmy 6 rozdziałów Dziejów Apostolskich. One są krótkie, ale są na tyle pasjonujące, że myślę, że uda się Wam przeczytać je za jednym zamachem, jakby na jednym oddechu. Dzieje są w ogóle pasjonujące dlatego, że pokazują nam to, co dzieje się po śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Tak jakby pokazują, po co zmartwychwstanie w ogóle było, po co była Jego męka, Jego śmierć. Że one nie były same w sobie wydarzeniem, które mamy tylko wspominać, o nim rozmyślać, ale mamy widzieć, co one dały. To można pomyśleć, że zmartwychwstanie Jezusa, otwarcie grobu jest jakby otwarciem nowych drzwi, jakby wprowadzeniem nas w zupełnie inny świat, odsłonięcie czegoś, co do tej pory było dla naszych oczu niewidoczne. I oczywiście jest jasne, że zanim rozpocznie się cała cudowna historia Kościoła, to jest jeszcze jedno wydarzenie absolutnie ważne, to jest zesłanie Ducha Świętego. Więc to wszystko, bo ja zaraz już wszystko powiem, to już nie trzeba będzie w ogóle żadnych misji robić, więc już może lepiej nic nie będę mówił więcej. W każdym razie proszę, abyście przeczytali sobie te pierwsze rozdziały, bo będzie potem łatwiej śledzić to, co będziemy w kolejnych dniach rozważali. W niedzielę 25 lutego na mszach świętych niedzielnych będzie takie wprowadzenie w tematykę misji i od poniedziałku już będziemy poszczególne tematy dziejów apostolskich, te, które tam są podane. To nic nie jest nowego czy specjalnie wymyślanego, tylko po prostu będziemy szli drogą, którą nakreślił nam autor dziejów święty Łukasz. Ale tam najważniejsze tematy, najważniejsze sprawy się pojawią. Misję będziemy prowadzili we dwóch. Będzie to dwóch franciszkanów. To też jest interesujące, ponieważ w Poznaniu mamy dwa kościoły świętego Antoniego. Nasz na Starołęce i nasz na wzgórzu świętego? A nie wiadomo, może jest święty, prawda? Przemysł. No dobrze, cofam. Na wzgórzu Przemysła. W każdym razie nasz klasztor franciszkański przy Starym Rynku, to może tak będzie bezpieczniej powiedzieć. Bardzo historyczne miejsce i też bardzo piękny kościół z bardzo bogatą swoją tradycją. I to jest to ciekawe połączenie, że właśnie franciszkanie z ulicy Franciszkańskiej z Poznania te rekolekcje, te misje parafialne głoszą. Głoszę ja i głosi ojciec Robert Twardokus, który jest proboszczem parafii świętego Franciszka w Ostródzie i także przełożonym wspólnoty ostródzkiej. Będziemy codziennie w tygodniu, już poza niedzielą, spotykać się na mszach świętych o godzinie 7, 9 i 19 i na nich będzie nauka misyjna. Do tego o godzinie 20 będzie nauka w poszczególne dni dla innych osób. I na koniec dnia o godzinie 21 apel z krótkim rozważaniem i krótkim podsumowaniem mijającego dnia. Na ten apel prosimy, żebyście zabrali ze sobą świecę. W trakcie misji będziemy śpiewać dwie piosenki, znaczy będziemy śpiewać na pewno dużo więcej, ale ja przed każdą nauką będę śpiewał krótką piosenkę i także na apelu na wieczór będziemy jedną piosenkę maryjną śpiewać. I one pojawią się już wnet także w formie filmiku, żeby jeśli ktoś będzie miał ochotę, mógł posłuchać ich i w ten sposób też, żeby łatwiej się mógł włączyć już w czasie liturgii. Będzie w czasie misji oczywiście specjalny moment na spowiedź.
na to, aby w spokoju wyznać swoje grzechy, wysłuchać nauki i przyjąć łaskę przebaczenia grzechów, ale także oczywiście w czasie przed każdą mszą świętą możliwość spowiedzi będzie, to jasne. Te wszystkie szczegóły znajdziecie na stronie internetowej, na plakatach, te wszystkie informacje bardziej już szczegółowe. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to to, że w niedzielę na zakończenie misji, to będzie dzień, kiedy świętujemy 100 lat parafii, nie będzie mszy świętych pomiędzy godziną 9:30 a 12:30, czyli nie będzie mszy świętej o godzinie 11, o to chciałem powiedzieć. Natomiast o godzinie 12:30 będzie uroczysta msza święta jubileuszowa, której będzie przewodniczył ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki. To będzie już takie podsumowanie na fest naszych misji. Bardzo się cieszę z tego, że będziemy mogli wspólnie świętować, ale chyba najbardziej cieszę się z tego, że będziemy mogli razem rozważać dzieje apostolskie, bo to jest księga w ogóle niesamowita, pokazująca bardzo praktycznie to, co dzieje się z Kościołem z punktu widzenia Pana Boga. To jest istotne, żeby też od tej strony umieć to wszystko zobaczyć, bo rzeczy, które my widzimy, które mogą nas straszyć, niepokoić, gniewać, one są częścią całości i dopiero oglądane w całości mogą odkrywać jakiś sens, co nie znaczy, że to, co złe, nagle stanie się dobre. Oczywiście Pan Bóg ma taką władzę, aby zło przemieniać na dobro, natomiast dla nas, z naszego punktu widzenia ważne jest, żeby iść za słowem, żeby kierować się słowem. I dlatego też, jeszcze jedna rzecz, o tym zapomniałem powiedzieć wcześniej, chcę zaproponować wam takie indywidualne rozważanie słowa <clears throat> na każdy dzień tygodnia, czyli poza niedzielami, od poniedziałku do soboty. Przygotowałem taki schemat do rozważania, który nagram osobny filmik, tłumacząc, w jaki sposób proponuję to słowo rozważać, ale króciutko tylko powiem tutaj, że jest jeden fragment biblijny z Ewangelii z danego dnia, z którego proponuję wyruszyć i to będzie największą czcionką na środku strony podane. I od tego fragmentu mamy zwykle 3 albo 4 kierunki, w których możemy wyruszyć. I to będą kolejne fragmenty biblijne, które wybierałem w taki sposób, żeby jakiś aspekt tego jednego zdania z Ewangelii poruszyły. I tym samym, żeby poruszały nasze serce, być może, żeby zadawały nam pytania, albo może podpowiadały odpowiedzi na nasze wątpliwości, albo żeby w ogóle odsłaniały przed nami coś, co nigdy nas nie interesowało specjalnie w sprawach duchowych, a tu się okaże, że Pan Bóg zacznie do serca pukać i powie: a co ty myślisz o tym, co się dzieje w twoim życiu czy gdzieś indziej? Więc taki schemat rozważania na każdy dzień wam proponuję. On będzie dostępny w formie papierowej, będzie można sobie fizycznie wziąć kartkę A4 do domu i w domu rozważyć, albo też będzie można pobrać sobie PDF ze strony. Adres będzie podany. No to chyba tyle. Bardzo serdecznie Was zapraszamy. <clears throat> Myślę, że Pan Bóg przygotował całe mnóstwo, całą wuchtę łask dla nas wszystkich, przede wszystkim dla całej parafii, która świętuje 100 lat. I to jest też bardzo konkretny znak działania Pana Boga, troski, tym bardziej, że ja, który w parafii bywam, no rzadko, ale nie jestem ślepy i widzę wyraźnie, w jaki sposób Pan Bóg w parafii Antoniego w Poznaniu działa, jak wiele rzeczy funkcjonuje, jak wiele rzeczy się rozwija, jak przede wszystkim kaplica adoracji, jak osoby są zaangażowane, jak kapłani, którzy są w parafii, fantastycznie działają. To jest dla mnie samego bardzo duże umocnienie, więc ja nie czuję się jako misjonarz, ktoś, kto przyjeżdża głosić słowo, nie czuję się jakbym przyjeżdżał i coś miał ogłaszać ważnego, tylko <laughs> raczej przyjadę chyba i po prostu z wami wszystkimi będę chciał doświadczyć tego, co Pan Bóg chce nam pokazać przez swoje działanie, jak chce nam wytłumaczyć to, co dzieje się z nami w ramach parafii, czy po prostu w ramach tego, co On sam z nami robi. No dobra, bo się rozgadałem jak zwykle potężnie, okropnie. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie w imieniu ojca Roberta i moim, w imieniu ojca proboszcza i księdza Oskara i w imieniu w ogóle wszystkich na świecie. Będą wnet, czyli chyba już jutro, te utwory do zaśpiewania, których będziemy używać w czasie naszych misji i także ten filmik wyjaśniający, w jaki sposób proponuję rozważać codziennie Słowo Boże, jak zrobić taką drogę, powiedzmy, jak to może by ładnie nazwać. No to do zobaczenia w takim razie. Rozpoczynamy w sobotę o godzinie 18, to jest ten pierwszy moment, i potem w niedzielę już od samego rana, od pierwszej mszy, od 7:30 po kolei na wszystkich mszach niedzielnych, Gorzkie Żale oczywiście, będzie już takie rozpoczęcie misji na fest. Niech Pan obdarzy was pokojem, niechaj da wam moc swojego ducha na czas dobrego przygotowania się do misji i na przede wszystkim, by dobrze je przeżyć, by słowo mogło w naszych sercach naprawdę głęboko się zakorzenić i wydać fantastyczne owoce w nas samych, w naszych rodzinach, w tych, którzy cierpią, w tych, którzy jakoś walczą, zmagają się ze swoimi słabościami, z trudnymi doświadczeniami. Niech Pan Bóg to wszystko rozwiązuje, niechaj obdarza pokojem te wszystkie osoby też, za które się modlimy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do zobaczenia zatem, pokój i dobro.